Ostatnie widoki nad Tamę. My już powoli wracamy. Urlop się skończył. Czas wracać niestety, no nie?
No i 300 km przed nami.
300 kilosików.
Wyjeżdżamy sobie z Soliny.
Jeszcze widoki.
RMF gra. Jedziemy pomału.
I jedziemy przez Lesko.
W zasadzie już wyjeżdżamy z Leska.
W zasadzie wyjeżdżamy. Ostatnie widoki na góry.
Tak.
Pożegnanie z Bieszczadami.
Krosno.
Ostatnie wakacje Bieszczady 2014 uznajemy za zamknięte. O, pięknie. Akurat wyjeżdżamy i się słońce ładne zrobiło, pogoda wyszła.
No to już się teren tak wypłaszcza.
O, no ale zabieramy pogodę ze sobą do Jaworzna.
No, miejmy nadzieję, że tą dzisiejszą.
No, temperatury mają być prawie 30, więc zobaczymy. Przy okazji ładnego widoku w trakcie jazdy.
Tak. No teraz to już nawet jedziemy 70.
No, a
Ale chcieliśmy poruszyć temat frustrowania reszty kierowców poruszaniem się po drogach krajowych z prędkością 50 na godzinę. Przez osobówkę.
tak.
O, ten sznur, a co tam widać z przodu? Jedzie jakiś ciołek. Ja nie mówię, żeby zapieprzał 120, ale jak można bezpiecznie jechać to 70, 80, to czemu tego nie robić? Zwłaszcza, że ograniczenie prędkości na to pozwala.
Jadą tak powoli, robią kiszkę, ciągną za sobą. Męcząca i długa jest taka jazda.
Co, jedziemy już 2 godzinki. Godzina 18, a mamy ujechane 100 km. 100 km w 2 godzinki. Co ty na to, Kasia?
Jest tak.
No.
Przed nami jeszcze 223.
Jeszcze przed nami 200, około 200 km. No. Kasia trochę przesadza. Super. Mam nadzieję, że na A4 chociaż nie będzie korków o tej porze, jak do niej dotrzemy w ogóle w dniu dzisiejszym.
Jakaś godzina później, niecałe 60 km dalej.
Tak.
Korek.
I kolejny korek. Już z radyjka wiemy, że od Pilzna do Tarnowa praktycznie wszystko się wlecze.
Tak.
Policja kieruje ruchem. Generalnie wśród tych, którzy się wleką i korkują, są też tacy, którzy jadą za szybko. No i później tak to się kończy.
Może jeszcze dzisiaj dojedziemy do Jaworzna.
No, myślę, że tak, ale na pewno nie za dnia.
Godzina 20:09.
No, w końcu jesteśmy na autostradzie.
W końcu
W tej chwili wjechaliśmy.
wjechaliśmy na autostradę. Od ostatniego nagrywania jakieś 25 czy 6 kilometrów.
I godzina czasu.
Godzina czasu. Właśnie przejechaliśmy jakimiś drogami gruntowymi. Przy mojej nawigacji. Czuję się dumna.
Kasia taki pilot, taki pilot.
<laughs> Udało się w końcu wyjechać troszkę szybciej na autostradę i zasuwamy w końcu do domu.
21:10, czyli 5 godzin podróży, jak mordkę szczelił. 932 km, ale to jest od wyjazdu z domu, jazda po Bieszczadach i powrót. Ja jestem potwornie zmęczony. Kasi nie widać.
Też.
To jest ciemno, czyli mnie też nie było widać. No. Jesteśmy potwornie zmęczeni, zajechaliśmy sobie pod KFC. Trzeba coś zjeść, bo w domku pusto w lodówce. Jeszcze 50 km i będziemy w domku.